Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Z tego, z tej okazji życzę Wam wszystkiego co najlepsze. E, mimo że to już ostatni dzień, ale jeszcze okazja do świętowania jest. Także świętujcie, odpoczywajcie, radujcie się e, i róbcie to, na co macie ochotę. Mm. A ja dzisiaj podrapię cztery zdrapki. Trzy są za pięć złotych, jedna za dziesięć, koszt to jest dwadzieścia pięć złotych. I mam tutaj morze kasy, plaster miodu, nie czas umierać oraz mega pensja. Może zacznę od plasterka miodu, bo to jest najwięcej drapania. Zdrapka niestety nie jest dla mnie zbyt przychylna. Poprzednia edycja była kiepska i ta, no tylko na premierze nic nie było. Zobaczmy co dzisiaj. Muszą być trzy takie same symbole. Tu mam dwa razy kwiaty. <clears throat> Tu nie ma. Korona ul. Skrzynka drzewo. Plik. Koniczyna. Skrzynia gwiazda, bank, podkowa. Mm. Tu mi się zdrapały kontrolne. O, i W O jest. Drzewo, podkowa, skrzynia, korona, złoto, plik, bonus, y, złoto, złoto, plik, a w bonusie są banany, co oznacza, że zdrapka jest niestety pusta. Dobra, może kasy. Wygrywające liczby to dwadzieścia jeden, trzy, <clears throat> dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć. A mam skrzynię. I jak wydrapię skrzynię, to, przy, to wygrywam przypisaną do niej kwotę. No i pięknie. Jeden. Druga skrzynia. trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście. Tak patrzę, czy tutaj dalej nie ma. O! Trzecia skrzynia. No pięknie. szesnaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści trzy. Tu mam piątkę, tu mam piątkę. No i wygrywam piętnaście złotych. Trzy skrzynie.
Chyba jeszcze nigdy nie miałam w tej zdrapce skrzyni. Także to jest debiut. Dobra, szukam teraz muchy. Znak, krzesło, kask, kość, motor, bomba, okulary, rekin, a w bonusie pióro. Niestety zdrapka jest pusta. I mega pensja. Nie przepadam za tą zdrapką. trzy, szesnaście, dwadzieścia siedem, dwa i czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, dwanaście, jeden, sześć, trzydzieści siedem, osiemnaście, mega pensja, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, cztery, czterdzieści cztery i dziewiętnaście. No i tak jak mówiłam, nie przepadam, ona mi nie przynosi kasy. Zdrapka jest pusta. Czyli podsumowanie, tutaj kładę puste zdrapki. A wygrywa dzisiaj Morze Kasy. Po raz pierwszy wydrapałam skrzynię. Tak mi się wydaje, że nie miałam wcześniej. Powiem Wam, że fajnie to taka miła niespodzianka, kiedy y, odkrywa się jakiś symbol, a nie wiemy co znaczy, a trzeba przeczytać. Czasami za, przy, przy symbolach jest dwukrotność kwoty, tu akurat nie ma. Ale są trzy skrzynie, więc nie jest źle. Czyli tutaj mam piętnaście złotych, a koszt zdrapek to był dwadzieścia pięć. No to jestem dziesięć na minusie, ale dobrze, że jest piętnaście. Kochani, być może nagram dzisiaj jeszcze jeden film, zobaczymy, a jak nie, to w najbliższym czasie. Tak jak mówiłam, świętujcie ile można. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia oczywiście, bo to jest najważniejsze. Zapraszam do subskrypcji i do łapeczek w górę. Jeśli będziecie mogli, piszcie komentarze. Czasami YouTube pozwala pisać, później zamyka, no ale to jest taka logika YouTube'a, której ja nie rozumiem, ale to nieistotne. Eee, trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.